Was ponownie. Karta dnia na wtorek, jedenastego listopad. Możecie wybrać jedną dla siebie, a drugą dla osoby, którą, o którą chcecie, z którą chcecie odnowić kontakt. Może jakaś wskazówka będzie, dlaczego ta osoba urwała kontakt, bądź do osoby, której chce, którą chcecie wesprzeć. Ale wybierajcie intuicją, dzióbki. Tu nie ma żadnych analiz, tylko intuicja. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Okej, dziubaski, zaczynamy. Jedyneczki. Czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a twoje marzenie się spełni. Negatywne myśli zahamują twój rozwój. Słuchajcie, wy zajrzyjcie w głąb siebie, które myśli są wasze, a które są wgrywane wam od jakiegoś czasu przez osoby, które są schematem z dzieciństwa, tak? Bo nie wiem, mieliście rodziców, którzy wiecznie wam nie wierzyli albo nie wierzyli w to, że wam się uda. Macie wyobrazić sobie, czego pragniecie i negatywne myśli odsunąć, nie dopuszczać tych myśli. To jest energia, gdzie może rozpocząć się bardzo ciekawy nowy etap w waszym życiu, ale uwaga na negatywne myśli. Zwróćcie uwagę, wobec kogo wy jesteście hojni. Nie tylko chodzi o kasiorę, dziubaski, o wasze emocje, czas, poświęcenie. Zwróćcie uwagę, kto wykorzystuje, bo w tym dniu ta osoba będzie próbowała wykorzystać waszą hojność, tak? A wy macie iść ku temu, czego wy pragniecie, a nie dać tym osobom czy tej osobie wisieć, mówiąc kolokwialnie, na sobie. To będzie dzień wolny w większości, a więc ktoś będzie mógł, będzie wymagał od was, żebyście wy się angażowali tylko w sprawy tej osoby. A to ma być dla was ten dzień, tak? To ma być wasz dzień też na odpoczynek. Dwójeczki. Prowadzę cię ku odpowiedziom na twoje modlitwy. Słuchaj uważnie i podążaj za wskazówkami, których ci udzielam poprzez twoją intuicję, myśli i sny. Słuchajcie, jeżeli nie pamiętacie snów, nie ma się czym martwić. Macie intuicję i oddzielcie swoje myśli od myśli, które są wam wgrywane, tak? Śmierć i magia. Coś powinno umrzeć w was, żeby się narodziło coś nowego w was przede wszystkim, żeby się narodziła ta magia. Ten dzień, jeżeli wy będziecie mieli wolny, warto też oddalić się na chwilę, na moment, nawet myślami i <clears throat> coś, co cały czas was dręczy w myślach, w uczuciach, to powinno odejść, bo wtedy nadejdzie to nowe, zadzieje się magia.
Trójeczki. Nieobecne warunki nie są sprzyjające. Poczekaj albo rozważ inne opcje. Poproś anioła o pomoc, wskazówki i pocieszenie. Nie działać pochopnie, dzióbki. To nie będą dobre warunki na działanie pod wpływem emocji. Zmienić doradców, poradzić się kogoś, wygadać się komuś, kto jest wobec was lojalny. Nie działać. Nie działać pochopnie, bo to nie będą dobre warunki na to działanie. Wy macie iść ku iskrze kre- kreatywności, ku swojej iskrze, iskra kreatywności u was jak się uruchomi, to wy macie iść za tym, tak? A to, co przeszkadza, macie odciąć. To nie są warunki do tego, żeby walczyć z wiatrakami. To nie będzie dzień w ogóle, dziubaski, na to, żeby walczyć z wiatrakami. Tak? Trzeba zajrzeć w głąb siebie, <clears throat> przepraszam, i zobaczyć, że jeszcze coś jest do wyrzucenia, że tak powiem, do przepracowania. Jakieś jeszcze zmiany, trzeba, jakichś zmian trzeba dokonać w sobie. Nie walczyć z wiatrakami. Może droga, którą idziecie, ktoś wam narzucił. Taki program, wiecie, że wy macie iść tą drogą. Może zajrzyjcie w głąb siebie. Jeżeli jesteście na rozdrożu, to czas, żeby zajrzeć w głąb siebie. I światło czy cień? No właśnie. Pozwólcie sobie na taki zastój. Jeżeli czekacie, aż ktoś się do was odezwie <clears throat> i ten ktoś się do was nie odzywa, to wy macie pozostać w cieniu. Wy macie zajrzeć w głąb siebie, w tą swoją ciemną stronę, którą każdy ma. I tam znaleźć to, co jest jeszcze do wydobycia i do wywalenia po prostu, do przepracowania. Bo coś hamuje, ale tu musicie zajrzeć w głąb siebie i zobaczyć, co was hamuje. Co trzeba przepracować. Zmiana programów, jak ja to mówię, czy jednego, czy dwóch programów. Zmiana w ogóle w was powinna nadejść, bo to będzie dobry dzień na te zmiany, na te przemyślenia. Dobrze, zobaczymy jeszcze kartę mantrę. Akceptacja. Całkowita akceptacja tu i teraz otwiera strumień. Czyli dzióbki, nie dać się wyprowadzić z równowagi. Te nerwy, stresy nie są potrzebne. Akceptuj, akceptujcie tą sytuację, a to nie oznacza, żeby w niej tkwić, jeżeli wam ta sytuacja nie pasuje, tak? Zajrzyj w głąb siebie. Zobacz, co jeszcze jest do wyrzucenia. Coś musi umrzeć, żeby zadziała się magia. I ja wam tego życzę. Dziękuję.